Siemanko, z tej strony Radek, jest ze mną Artur.
Cześć.
Zaczynamy serię Zniszcz ten dziennik.
Woo!
Postanowiłem poprosić Artura o pomoc w nagraniu jakichś dwóch, trzech wyzwań. Ma już tutaj, widzicie, taką chustę, powiedzmy chustę, bo to jest zrobione z koszulki, nie mieliśmy chusty pod ręką, na oczach. A zadanie to zamknij oczy lub zakryj oczy i połącz kropki z pamięci. Artur przed chwilą widział te strony, pewnie już tak nic z nich nie pamięta.
Będzie śmiesznie.
Oczy ma zakryte, daję mu markera do ręki, tylko błagam, nie popisz mi bluzy, bo mam tylko jedną na razie.
Na razie.
Masz markera w ręce. <laughs> Na odwrót, dokładnie tak, o.
<laughs>
Ja będę trzymał ci dziennik i będziesz rysował. Już się boi. Nie doka, nie doka, nie doka.
Tylko dziennik, a nie twarz.
No dobra, pomacaj sobie. Chociaż raz sobie możesz pomacać.
Uuu.
Pomacaj <laughs> sobie gdzieś dziennik i spróbuj połączyć kropki.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, jak ci to wyjdzie. Może obróćmy się trochę bardziej tak, o, żeby też widzowie widzieli, jak malujesz. Okej. Koniec? Ja jeszcze nie patrzę.
No chyba.
Tak wygląda wynik końcowy łączenia kropek od Artura.
Nie wiem.
Okej, zdejmij. Zdejmij teraz ten i zobaczymy w dwójkę, jak ci poszło.
A! <laughs> Mój mózg.
3, 4. Oto twoja chwila prawdy. O kurde, no powiem wam, nie poszło najgorzej. Co prawda jednej kropki nie połączył.
No nie ma źle, ale...
Tutaj tej gdzieś tam jest.
<laughs> No bo ona miała być tu.
Tej nie połączył.
Tu miała być, widzisz, już jest. <laughs>
No. <laughs> Zaraz ci dam czarny marker, sobie domalujesz.
O, już.
No, nie poszło najgorzej, widzicie, no w sumie kropki są połączone. Gdyby nie ta jedna, to byłoby idealnie.
No tu jedna.
Ja raczej nie dałbym rady ich tak połączyć, pewnie bym sobie <laughs> pomalował po dzienniku i wiecie, no, miał wyrąbane, gdzie są te kropki. Także Arturze, gratulacje. Rozpocząłeś serię Zniszcz ten dziennik.
Dziękuję.
Pozdrów widzów i widzimy się w kolejnym zadaniu.
Pozdrawiam was.
Korzystając z okazji, że był u mnie Artur, postanowiłem zrobić kolejne zadanie z serii Zniszcz ten dziennik. A o co go poprosiłem, to zobaczycie sami. Mam nadzieję, że przeżyje to chłopak.
Nie ma mowy. Chcecie wiedzieć, co to jest za zadanie? Żuj to, ale nie połykać. To o tyle dobrze. Jest.
Dobre.
Dzisiaj wykonuję trzecie zadanie z serii Zniszcz ten dziennik. Zadaniem jest zgub tę stronę, wyrzuć ją i pogódź się ze stratą. Nie pytajcie, gdzie jestem. Gniotę. I żegnaj, karteczko. O nie, papa. Nie ma. <laughs> Ale szybko pogodziłem się ze stratą. Pozdrowienia od Łukasza. I lecimy. Na razie. Wyzwanie numer 3, które przed chwilą widzieliście, było kręcone w Krakowie po Meet YouTube, na którym byłem właśnie razem z Arturem.
Nasza kartka zaginęła.
I tak, właśnie nie do końca tutaj przyznam wam się, o co chodzi. Żeby nie było, że śmiecimy tak sobie w jakiejś galerii. Artur zszedł, właściwie zjechał windą na dół, żeby od razu jak ja zrzucę tą stronę, wziąć, podnieść ją i wyrzucić do kosza.
Zjechał. I miał ją wziąć. Ale Artur jest za wolny i niestety...
Ale myśleliśmy po prostu, że Artur, bo widzieliście też na nagraniu Łukasza, Yoczook, serdecznie Cię pozdrawiamy. Myśleliśmy, że Artur zjechał już na dół, okazało się, że jeszcze go nie ma, bo winda niestety tak jeździła, cyk, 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 dopiero potem pojechała na sam dół.
I że zdąży w końcu.
Ale nie ma tego złego, ponieważ zaraz po tym, jak kartka spadła na ziemię, przyszła pani Jadwiga sprzątaczka i szybko jednym ruchem ręki zgarnęła ją do kosza. Tak więc
Niestety pani Jadwiga była szybsza od Artura.
tak, no i nie śmiecimy.
Sorry.
Pamiętajcie, nie wolno śmiecić i wyrzucać śmieci byle gdzie. Czwarte, ostatnie już zadanie w dzisiejszym odcinku jest to następujące zadanie.
Mogę.
Proszę, czytaj, Arturze, czyń honory.
Strona na czteroliterowe słowa.
I ja wymyśliłem, że zrobimy tak, mamy jeden długopis. Każdy z nas napisze to słowo takimi trochę większymi literami, żebyście też mogli zobaczyć. Napiszemy to słowo drukowanymi literami, przekazujemy dziennik drugiej osobie i ta osoba je czyta i wymyśla swoje i przekazuje drugiej osobie. I tak to będzie właśnie wyglądać. Zaczynamy!
A więc moje pierwsze słowo to... Nie wiem, czy będę potrafił. Tak ładnie.
Ale po polsku, <laughs> żeby nie było.
Masz?
Proszę.
Pierwsze słowo czteroliterowe Artura to kura. Dobrze, że... <laughs> Bo już miałem coś innego przeczytać, <laughs> ale się powstrzymałem. Niech będzie kura. Ja sobie napiszę... Nie wiem, czemu mam czarną dziurę w mózgu. <laughs> Nie mogę wymyślić czteroliterowego słowa. Proszę.
Radka słowo to lupa. No i ma.
O nie, on już ma, ja ciągle nie mogę wymyślić. Wino. Otwieram wino ze swoją dziewczyną.
Oh yeah.
Di, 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 di. Uwaga! Wymyśliłem swoje słowo. Okej.
Uuu, Radek.
Śmierdząca sprawa.
Radka słowo to kupa. Tak.
No co, nie mogę nic wymyśleć, dajcie mi spokój.
Nie umiem tego narysować, ale wygląda jak kartofel.
Ech. Jajo. <laughs> I według Artura jajo wygląda tak. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tak według Artura wygląda właśnie jajo. Nie wiem, skąd on te jaja bierze, ale chyba z jakiegoś Czarnobyla czy coś.
Ej, no co? Picasso nie jestem.
No nie, no ale według mnie ja bym jajo zrobił tylko tak.
Hello.
No takie. Taki owal, takie koło, nie? Nie, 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 to nie. Tada! Proszę.
No tak. Radka słowo to bank.
4 litery są? Są.
No dobra, no niech ci będzie. A tak do jajka to jest jajko?
Tak, lepsze niż twój ziemniak.
<laughs> Okej.
Niż twoja pyra, jak to się godo na Śląsku.
Ja.
Ho, ho! Daj mi swe słowo, Arturze, a napiszę je na murze.
Oh yeah?
<laughs> Okej. Oh yeah, chcę ci powiedzieć. Dobra, tobie nie chcę. Ale widzą. I love you, I love you, I love you, I love you. Nie znasz? Dobra, pisz. Słowo Artura, mapa. Okej. Ja akurat, zanim on wymyślił to słowo, wiecie, paręnaście minut minęło. <laughs> Ja już zobaczyłem
Tak samo jak ty.
na <laughs> półce u siebie, w sumie na parapecie, coś, co ma 4 litery.
Hello?
Tak, dobrze mówię, dobrze. Proszę.
Cola.
Cola, no co, coca cola, no to może być, nie kola.
Cola. Co? Cola.
Może być.
Nie kola, tylko cola.
Dla mnie...
Tu piszę.
No cola, no coca, cola. <laughs> Jak dla mnie może być. Nie? Zgadzacie się chyba ze mną, nie? No przecież, no jeden punkt dla mnie, no jakby nie patrzeć.
No, żeś pazerny?
Muszę wygrać, muszę to wygrać.
Proszę.
Noga. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Dobra. Dobra, moje ostatnie słowo.
Co wie? Masło.
O nie, jestem idiotą. <laughs> M, A, S, Ł, O.
Radka, słowo czteroliterowe to masło.
No najgorzej. Dobra.
Brawo, wygrałem.
Dobra, Archie, gratuluję.
Uhu! Wygrałem.
Wygrałeś.
Wygrałem. Masło.
Jak mnie zaćmiło, ludzie, masło. Mówię, masło, 4 litery, haha, spoko. Chciałem jeszcze masło narysować, a to my, a, s, o. Facepalm.
Wygrałem, wygrałem. Ha, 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 ha.
Gratulacje, Archie. My za chwilę... No, we are the champion.
My friend.
<laughs> My za chwilę dopełnimy dziennik słowami czteroliterowymi i pokażemy go wam.
Dobra. Cztero.
Tak, cztero, już wiem, nie pięcio, masło, no dobra. <laughs> Zdarzyło się mi. Chciałem mu dać wygrać, no wiecie, no niech się cieszy chłopak. No. Dopełnimy dziennik czteroliterowymi słowami, za chwilę wam go pokażemy.
Czteroliterowym.
Jesteśmy 3 godziny później, już prawie 5 rano.
Ręka, atom, ucho, lato, ażur, Alpy, góry, amor, cyce, koza, cena, elfy, elfie ty.
Wiecie, elfy, nie? Te z uszami.
Gofr,
Zjadłbym.
śniadanko,
Zjadłbym teraz <laughs> sobie gofra, szczerze mówiąc.
gnom, moda, foka, nora, tory, ciuch, ciuch, kora, domy, sowa, huta.
Czekaj, sowa.
Wow.
Tak umiem.
Nadajesz się do lasu. Huta, sofa, soda, mors, pole, tort. Happy birthday.
To you, happy birthday to you.
Tak. Lody, kort, mole, fort, soła, kula, bile, duch, guma i haki.
Ostatnie haki. Mamy na was takie haki, że się nie pozbieracie. Rozumiecie to?
Jeśli nie dacie suba.
Rozumiecie? Jak nie będzie suba, lajka, komentarza, mamy takie haki, że się do was dobierzemy. Zobaczycie.
No. Dziękuję Wam za oglądanie. Dzięki, Arci, że wziąłeś udział w dzisiejszym odcinku. Zaczęliśmy w ten sposób pierwszy odcinek i zakończyliśmy pierwszy odcinek z serii Zniszcz ten dziennik. W każdym odcinku będą, myślę, 4 zadania, nie więcej, żeby to były takie krótsze odcinki. Mam nadzieję, że się Wam podobał. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!